Sportowy Przegląd Tygodnia, Grzegorz Gabor. Dzień dobry. Pierwszy zespół piłkarzy Naprzodu Lipiny wreszcie rozpoczął rywalizację o ligowe punkty. W pierwszym drugiej rundy pojedynku o Mistrzostwo Ligi Okręgowej, będącym siódmą kolejką rozgrywek, Lipinianie wygrali w Piaskach z tamtejszym Górnikiem 1-0, a bramkę na wagę zwycięstwa zdobył Dawid Pawlak. W zaległym spotkaniu piątej kolejki Naprzód nie zagrał już tak skutecznie, ulegając na wyjeździe Górnikowi Wojkowice 1-4. Honorową bramkę dla zespołu z Łagiewnickiej 80 zdobył w tej potyczce Michał Nowak. Po dwóch rozegranych spotkaniach Naprzód ma na swoim koncie 3 punkty i zajmuje siódme miejsce. Prowadzi Górnik Wojkowice, który do tej pory odniósł komplet zwycięstw. Przykrej porażki doznali w 25. kolejce rozgrywek Hajc czwartej ligi grupy pierwszej piłkarze Śląska Demarko Świętochłowice, którzy przed własną publicznością ulegli Zniczowi Kłobuck 0-4. Paradoksalnie dla świętochłowiczan było to całkiem niezłe spotkanie w przekroju całego meczu, bowiem gospodarze prowadzili grę i mieli okazję na zdobycie gola, te jednak padały tylko łupem gości. Na tarczy Śląsk Demarko powrócił również z Siewierza, ulegając tamtejszej Przemszy 1-4. Strzelcem jedynego gola dla świętochłowiczan Bartosz Nawrocki. Na domiar złego Śląsk kończył ten mecz w dziewiątkę, po tym jak dwóch piłkarzy ze Skałki otrzymało czerwone kartki. W czwartoligowej tabeli prowadzi Raków 2 Częstochowa. Śląsk Demarko po ostatnich niepowodzeniach spadł na 15. miejsce, które zajmuje z dorobkiem 26 punktów. Doskonale rozpoczęły się ligowe zmagania dla Śląska Świętochłowice w speedrowerowej Superlidze. W dwóch trudnych pojedynkach świętochłowiczanie wywalczyli komplet punktów. Zaczęło się od zwycięstwa w Lesznie, które nie przyszło łatwo, bo choć świętochłowiczanie przez większość spotkania utrzymywali lekką przewagę, to jednak wynik był sprawą otwartą do samego końca. Szawer Leszno, Śląsk Świętochłowice 76-81. Równie dramatyczny i zacięty pojedynek miał miejsce w Toruniu, gdzie Śląsk wygrał dokładnie w tych samych rozmiarach co w Lesznie, pieczętując swoje zwycięstwo w biegach nominowanych. W obu meczach w tych spotkaniach klasą dla siebie był Dawid Bas, który w Lesznie zdobył 18 punktów, w Toruniu natomiast najlepszy okazał się Marcel Krzykowski, który zdobył 15 punktów. Zaraz drugi w kolejności, jeżeli chodzi o punkty, był Dawid Bas. Dzięki tym zwycięstwom zespół ze Skałki został pierwszym liderem ekstraligowych rozgrywek. Pierwszy mecz przed własną publicznością Śląsk pojedzie 9 maja, a rywalem świętochłowiczan będzie ekipa z Częstochowy. Cieszą zwycięstwa pierwszej drużyny, ale chyba jeszcze bardziej cieszy postawa młodszych zawodników Śląska, którzy na torze speedrowerowym stawiają dopiero pierwsze kroki. Podczas Mistrzostw Okręgu Południowego Młodzików młodzi zawodnicy Śląska pokazali, że idą w ślady tych starszych. W zawodach, które odbyły się w Kaletach Drutarni, najlepiej spisał się Jakub Tuszy, który zdobył 11 punktów.
Żadnemu z siedmiu świętochłowiczan co prawda nie udało się awansować do finałowego biegu, jednak ich postawa z pewnością napawa optymizmem na kolejne starty. Indywidualnym mistrzem Okręgu Południowego został Aleks Radło z Wiktorii Poczesna. Kwiat medali przywieźli z pierwszego po pandemicznej przerwie startu zawodnicy UKS Taekwondo Świętochłowice. Podopiecznym trenera Krzysztofa Książka w Mistrzostwach Śląska, które były jednocześnie międzywojewódzkimi mistrzostwami juniorów, juniorów młodszych i młodzików w taekwondo, udało się zdobyć łącznie 32 medale. W klasyfikacji generalnej świętochłowiczanie wywalczyli trzecie miejsce. W Świerklach, gdzie odbyły się zawody, wystartowało ponad 300 zawodników z 9 klubów. Na medale świętochłowiczan złożyło się 8 medali złotych, 9 srebrnych i 15 brązowych. Pierwszy zespół Tygrysek Świętochłowice rozpoczyna rundę rewanżową czwartoligowych rozgrywek. Ostatnim test meczem żeńskiego piłkarskiego zespołu ze Świętochłowic był sparing z Jaskółkami Chorzów, które niedawno wycofały się z rozgrywek trzecioligowych. Tygryski potwierdziły, że są dobrze przygotowane do sezonu, pokonując chorzowianki 3-2 po bramkach Alicji Fonfary, Iwony Baran i Katarzyny Heblik. Przed startem ligi zespół ze Świętochłowic zajmuje czwarte miejsce, prowadzi MKS Myszków. Pierwszym rywalem Tygrysek w walce o ligowe punkty będzie drużyna z Orzesza. Szczypiornistki Miejskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Skałka Śląsk dzięki zajęciu trzeciego miejsca na finiszu Mistrzostw Śląska Młodziczek otrzymały dziką kartę jako jedna z dwóch drużyn w Polsce, która pozwala podopiecznym trenera Andrzeja Gajczewskiego powalczyć w eliminacjach Pucharu Związku Piłki Ręcznej w Polsce w tej kategorii wiekowej. Turniej rozpoczyna się dzisiaj, a kończy 9 maja. Zawodniczki będą o przepustkę dalszej gry walczyły w Krakowie. Dwie najlepsze drużyny z tej rywalizacji awansują do 1/8 finału. Oczywiście trzymamy kciuki i życzymy powodzenia. I tą informacją kończymy sportowy przegląd tygodnia. Dziękuję, do widzenia.